Roblox! Czekajcie, jak się ta gierka nazywa? Silly's Toy Escape. Czy jesteś gotowy, aby wyrwać się z fabryki zabawek Silly? Zróbmy to.
A ja cześć.
A co chciałaś powiedzieć, Lara?
Cześć.
Co? Cześć. W ogóle kto dzisiaj wygrał nagrywki? Ponieważ u mnie na Discordzie, jak wbijecie do mnie na Discorda, macie oczywiście link w opisie, to ja praktycznie co 2 dni, no teraz jadę na urlop, ale praktycznie co 2 dni wrzucam konkurs, dzięki któremu, jak wygracie oczywiście, będziecie mogli ze mną nagrywać. I wygrały osoby takie jak Majeczka, Didi Majka.pl, siemanko Juliusz Juniorski, siemanko subscribe Maxim YouTube. Dobra, play, moi drodzy, możemy zagrać albo na easy, albo gramy na hardzie. Biorę od razu na hard, ponieważ my lubimy grać na hardzie. Siemanko Lara, o, siemanko jesteście, siema, siema. Maxim znowu z tym swoim stołem do streamowania, o co chodzi, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale musisz mi koniecznie napisać w komentarzu.
Patrz, jakie małe!
<laughs> Jakie małe bacony, <laughs> jakie małe.
Małe
Ale patrz, on te bacony ma też tutaj. Widzisz to? Na głowie je ma. I tutaj na ramieniu to ma też jednego bacona. Ale fajnie, dobra. Kto to jest? Patego. Tutaj trzeba jakiś kluczyk zdobyć. Kto to tam łazi? Jakiś dziwny chłopek. Dobra, gdzie my musimy iść? Czekajcie, mi się wydaje, że musimy wyjść chyba tędy. Czekajcie, tu jest jakaś strzałka. Musimy iść tędy i najprawdopodobniej znowu przez wenty. Dobra, cyk, proszę bardzo, otworzyliśmy. I możemy sobie tędy przejść. Maxim, dawaj, ciśniemy. Okej, fajnie sobie idziecie. Dobra, jesteśmy. Co to tutaj jest? To wygląda jak emoji, jak z jakiegoś chińskiego telefonu. Coś takiego mi się <laughs> wydaje, ale nie jestem pewien. Dobra, moi drodzy, możemy cisnąć dalej. Tu jakieś nuty. Uuu, pa jakie bacony idą. Widzisz, my musimy tutaj uważać, ponieważ my mamy więcej obstacles, czyli więcej... Jak to... O, to się tu jeszcze kręci. Oh my god. Czekaj, czekaj, czekaj. Wiedziałem, że... Uuu, pa jak się rozpadłem! Bluza mi została i głowa. Co to było? Ja wiem, że wygracie pewnie na easy. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, na jakim poziomie trudności wy jesteście, ale ja grając na hardzie, muszę wam powiedzieć, że muszę się nieco, nieco spieszyć. Ej, siema! Ej, czemu ona wygląda tak jak ja? Ty ją widziałaś? To była moja siostra. Juniorka, widziałeś to? O, da się tu, patrz, da się tu wskoczyć, czekaj, czekaj. Czy ja mogę sobie tu wskoczyć? Pa. Może tu będą jakieś sekrety. Niczego nie ma. Dobra, no to ja sobie stąd zejdę. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, czekaj, bo tu jest moja siostra normalnie. Gdzie ona jest? Ej, gdzie ty jesteś? Ty, ona już w ogóle gdzieś... Halo! Ona chyba zginęła, mi się wydaje. Dobra, tutaj trzeba nacisnąć ten przycisk. Otworzyliśmy. O, leci Maxim ze stołem do streamowania. <laughs> Cześć. Dobra, i czekaj, bo tutaj jest... Aha, tutaj idą lasery, tylko czekajcie, bo ja tutaj nic nie widzę przez ten twój stół! Jak nie... On kiedyś, wiecie jaki jest Maxim? Że on kiedyś miał rakiety na plecach. Jak ja za nim szedłem, to nic nie widziałem, a teraz ma jakiś stół do streamowania, ja też go nie widzę. Znaczy nie widzę, jak gram. Czekaj, op, op. Dobra, i teraz uwaga.
Hop, dobra, i teraz lecimy. Let's go. O, tu jest juniorski, patrz, widzisz, patrz. Czekaj, no nie ruszaj się. Ale ty, czekaj no, patrz. Że ona ma tą samą czapkę chyba co ja, prawda? To jest ta sama czapka?
Zginęła.
Zginęła, hejka, napisała, widziałaś to? Ale to czekaj, bo ona naprawdę wygląda identycznie jak ja. Nie wiem dlaczego. Dobra, <laughs> ciśniemy, moi drodzy, to są jakieś bomby, ja na nie prawie wszedłem, ale na szczęście możemy sobie wejść teraz tutaj po drabince. Room trzeci, czekaj, kto teraz tutaj... Ty, bo to jest chyba normalnie Rainbow Friends, patrz to. Patrz, co tutaj się dzieje teraz, patrz. O, jest i on, Silly Toy. Idzie, idzie, Silly. Wiesz, co to oznacza silly po angielsku? Głupiutki. Oh my god, chcesz zobaczyć jumpscare'a?
Nie.
Chcesz zobaczyć? On zaraz mnie złapie, on zaraz mnie złapie! Chcesz zobaczyć jumpscare'a? Oh my god, jumpscare będzie... O, <laughs> przeteleportował się, widziałaś go? Co to było? Czekaj, bo tutaj trzeba wsadzić ten kluczyk. Dobra. I możemy mu teraz chyba na głowę wskoczyć, patrz, patrz. O. Chyba się zdenerwuje na mnie. Dobra, jumpscare. Uuu, ale jumpscare, tu tutaj się cała spinasz, że będzie mega jumpscare, a to był po prostu taki łatwy, lekki jumpscare. Nie łatwy, tylko lekki. Ale no dobra, ciśniemy sobie, moi drodzy, dalej. Ten tutaj podskoczył, zbugował się.
Zbugował się.
Siema, no ja jestem, ja tutaj po prostu testuję też tą gierkę. Dobra, gdzie my teraz tu jesteśmy? Regen, aha, czyli że regenerate. A, bo my musimy tutaj, cyk, proszę bardzo, i ciśniemy tu. O, jestem, widzisz, no patrz. Ty, gdzieś tam zjechała! Uuu, gdzie ona jest? No to jest normalny juniorski, ty, patrz to, widzisz to? Nawet, a bo ty masz te same okulary co ja i masz chyba tą samą czapkę co ja, chyba taka troszeczkę inna, bo wydaje mi się, że mam taką czapkę, że przez nią wychodzą włosy. O, <laughs> bejkony się na mnie patrzą, pata. I tego ducha. Dobra, ja już podskakuję. Lecimy, let's go. Ty prawie tutaj zginąłem. Widziałaś ten laser? Ten laser był tak mega szybki. Czekaj, bo mi tutaj pokazuje, że muszę iść w prawo, ale widziałem, że mogliśmy sobie też tam w lewo skoczyć. Ja myślałem, że tam będzie jakiś sekret czy coś takiego, ale czekaj, bo coś tutaj możemy nacisnąć. I co się teraz dzieje? Aha, muszę iść na górę? Tędy? Nie no, to by było bez sensu. Musimy się... No ja mówiłem, że musimy się wrócić. Patrz, o Jezu. Padłem do wody. Uff! Ale muszę ci powiedzieć, że to jest jedno z cięższych obby w Robloxie. Pa, jeszcze tutaj sobie możemy wskoczyć? Pa. Aha, i tam później będziemy mogli przejść z powrotem. Dobra, ja muszę teraz iść tu, żeby tutaj też coś załączyć. Widzisz, tu jest kolejny przycisk. Cyk, proszę bardzo. Dobra, teraz mi się otworzyło, jest wszystko C. Fajnie, pięknie. Dobra, znowu tutaj mamy jakieś oh baby. Prawie wpadłem. Weź ten stół do streamowania, bo znowu nic nie widzę. Dobra, lecimy. Tutaj pewnie jakieś kule będą lecieć, bo tutaj za... O, leci kula, pa! Jeeeeee! Na serio mnie dotknęła ta kula? Dobra, kula przeleciała, lecimy. Dawaj, let's go, let's go, let's go. Leci kula! Leci kula! Nie spinaj się, Laura, przecież zdążymy chyba. Da się tu biegać? Ej, tutaj się biegać nie da, nie? No przecież tak... O nie, no przecież teraz mnie złapie! W ogóle jeszcze Wicioksowski dołączył, ale on jedzie na narty. <laughs> Dlatego on tak leci, no przecież złapie mnie znowu! <laughs> Ja wolę tutaj poczekać, bo ja nie ufam tym kulom, czekaj. Wicioksowski też dołączył, ale...
O, ale on jedzie na narty i on nie ma internetu za bardzo. Ja tego zaś nie przejdę, nie? Bo to trzeba w idealnym momencie startnąć, patrz. Dobra! I teraz lecimy <laughs> szybko, tu dawaj szybko, bo nie zdążę. <laughs> Dobra, jesteśmy, spinamy się. Dzięki, że na mnie czekacie. Jest wszystko fajnie, pięknie, see. Find the key! Znajdź klucz. Tu? Czy to są doorsy? Regen. Czekaj, bo gdzieś tutaj na górę trzeba wejść. Trzeba wziąć to. Nie, no tutaj trzeba po prostu to postawić. Wejść teraz po drabinie. Następnie tu. O. I tam u góry jest kluczyk. Czy wystarczy, że go Maxim weźmie z tym stołem do streamowania? Nie, ja go chyba też muszę wziąć ze sobą. Widzicie? Patrzcie, idziemy. Tam była bomba, nie gadaj, że muszę przejść. Myślałem, że będę musiał jeszcze się 16 razy przejść te. Jak to się mówi, te kule.
A takie misie.
Pa, jakie czarne misie. Co te misie robią? Pewnie wybuchają, ale nie chcę na nie tutaj znowu nastąpić, żeby nie wybuchnął. Co to tutaj jest teraz? Ej, co to jest? Czemu to lata? To jakiś samolocik dziwny jest. Dobra, dawaj, lecimy! Let's go. Ale... Czemu nie mogę tu wejść? Halo! O, teraz, bo to po kolei nas wpuszcza tutaj. No dobra, myślałem, że wszystkich naraz, ale jednak wpuszcza nas po kolei. A, the floor is lava! Okej. Idziemy. Nie wiem, co ile się to podnosi, pewnie bym nie zdążył, bo bym teraz był gdzieś tu. No zdążyłbym. Zdążyłbym, ale tam nie chcę już ryzykować. Bo to będzie za daleko. Patrz, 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 patrz. Patrz! <laughs> Zaryzykowałem i pożałowałem. Let's go! <laughs> I czekamy. Dobra, zdążyliśmy. Jest wszystko fajnie, pięknie, si. Siema, juniorska. Tu. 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 O, uwaga na bomby! Ja nie widzę. A gdzie jest Maxim? Nie widzę go stołu do streamowania. Czekaj, bo coś tutaj znowu jest nie tak. Tu znowu jest jakaś The Floor is Lava. Musimy to wszystko przeskoczyć. Co to jest w ogóle za fabryka czekolady Charliego? Że tutaj tyle lawy jest i tego. O nie, będzie walka z bossem. Nie, on nas teraz będzie... Czekaj, bo tu jest strzałka. A bo tu jest jakaś broń! Sillys Toy! Czekaj. Oh my god. Dobra, strzelamy do niego. O nie, <laughs> on idzie za mną! Zaraz będzie jumpscare! Wiesz kto to są zabawki Silly'ego, czyli zabawki głuptasia, jakoś tak on się nazywa. Czekaj, ja nie wiem, czy wystarczy pobiec sobie tędy. No musimy uważać też na te pułapki. Dobra, nara! Czy możemy wziąć to ze sobą? Tą rakietnicę? Czemu ona w ogóle strzela? Co to? A misiami strzelamy! Dobra, idziemy na dół. Hop! I co dalej? Patrz, co się dzieje. Pa, jak zjeżdżamy. Pa. Wii! No nie, znowu nas gdzieś przeteleportuje i za chwileczkę się wszystko zbuguje znowu chyba, patrz. Dobra, lecimy, let's go! Wszyscy już tutaj są. Czekaj, bo tutaj chyba będzie... Ja wiedziałem, że będziemy szybciej biec. Widzisz? Co? Jak przeskoczyłem ten laser teraz? O nie. Dobra, teraz tu na spokojnie. Musimy tak uważać, bo to nie trzeba lecieć cały czas przed siebie, tylko możemy... Widzisz, bo ja mam więcej tych przeszkód w tej grze, bo ja gram na hardzie. Gdzie teraz? Tędy?
A tu jesteście. Okej, dobra. Teraz tutaj cyk, proszę bardzo i jesteśmy. Udało się, let's go! Co my teraz tu... Co to za kolce tu zaś są jakieś lasery? Patrz, co tu się w ogóle dzieje. Nie gadaj, że... Ja muszę to przeskakiwać tak i uważać na te kolce? Nie no, na serio? O nie, dostanę. Nie, jednak nie dostałem. Spoko, ale muszę wam powiedzieć, że to na hardzie jest naprawdę hard. Bo wiecie, jak... Co teraz się dzieje? Bo jak coś jest na Robloxie hard, to jest easy, prawda? A to jest naprawdę hard. Patrz, tutaj trzeba poczekać, bo tu jakieś lasery znowu idą. No i ciśniemy. Dobra, to się jednak udało. Uwaga, zepchnie mnie, pa! <laughs> Nie zepchnął mnie. Tu, cyk, proszę bardzo. Lecimy. Dobra, teraz mi się jakoś jakimś cudem udaje. Chyba... Co to za się... Ja myślałem, że ja muszę to dotknąć, a tu jakaś, widzisz, pa... Jakiś ten wychodzi, jakaś rękawica bokserska. Dobra, dawaj tu, za chwileczkę chyba powinien być... Nie gadaj, że muszę od samego dołu iść. Dobra, teraz już zrozumiałem, patrz, cyk, pyk, dobra. Teraz tu se zeskoczymy. No bo to trzeba było pomyśleć. No mówię ci, że to jest hard, naprawdę to jest... O nie. Dobra, udało się. Tutaj zaś coś jedzie, patrz to. Hop! Prawie nie przeskoczyłem. Dobra, idzie streamer, gdzieś tam za nami jest. Teraz tu lecimy do góry! Zapomniałem załączyć sobie pierwszą z pierwszej perspektywy. Patrz, cyk, proszę bardzo. I teraz tu. Dobra, tędy, tu, cyk. Oh my god. Uwaga. Okej. Siema. No za pierwszym razem się udało. No nie mówcie, że za trzecim, bo za pierwszym. Patrz, ile tu jest misi. Patrz, zaś jakieś samoloty tu latają. Tak jak w tym obby, co graliśmy, te gugu gaga, gugu gaga. Ale no dobra, idziemy sobie tędy, cyk, proszę bardzo. Tutaj przeskakujemy. Prawie spadłem znowu. Co tutaj w ogóle wylatuje? Woda? Wydaje mi się, że to jest woda. Czekaj, czekaj, bo to musimy skoczyć tu. Widzisz? Cyk, proszę bardzo. Tędy. O nie, znowu walka z bossem. I to już chyba będzie ostateczna, bo jesteśmy w 21 pokoju. Czekaj. Czy ja mogę na to nacisnąć? Mogę. Dobra, ma... Silly's Experiment. Aha, czyli to jest teraz eksperyment głuptasia. Co on robi? Ty no za... Rozwali mnie zaraz. Ej, ale... Ale... Dlaczego ja go nie atak... Czemu? Czemu ja go nie potrafię rozwalić? Może w te bloki strzelać? Może w to... Nie. Nie, no to jest bez sensu. Może tutaj... Czekaj, no ja go nie potrafię rozwalić. Bo widzisz, on dostaje... A nie, coś... Zeszło mu trochę energii. Czy ja muszę strzelać do niego jakoś z tyłu? Patrz, tu. W te kryształy chyba muszę strzelać. O, widzisz te... Aha, dobra. No ale to jest nie do przejścia. Czekaj, dostał... On tak jakby w głowę dostał. A, czy... No to nie działa, no ja nie wiem, co jest grane, ale to jest zbugowane. Dobra, jak on strzela, to wtedy... Nie no, no raz działa, raz nie działa. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Teraz, bo to trzeba podskoczyć i do góry strzelić. Widzisz, on tak jakby od dołu ma shielda. Czyli trzeba cały czas w głowę strzelać. Czekaj, widzisz? I znowu jest tutaj. No dawaj mi! No przecież zabiję. Dobra, ja go zabiłem. O, wybuch! <laughs> Wybuch! Yes, let's go! Czy tu już jest koniec? Siema. Jump boost, jump reset, speed. Co tu jeszcze mamy za obby? Jakieś fajne Cotton i Tower of Pain. Dobra, mamy tak, mamy speed boosta i mamy jump boosta. Patrz, możemy sobie tak szybko teraz biegać i bardzo fajnie podskakiwać. Patrzcie, co tu jest u góry? Da się tu wskoczyć na to? O, jestem, siema! O, streamujemy? Lista wspierających, dziękuję.
Jeszcze coś
Inne takie, później. Inne takie śmiechowe filmiki. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!